Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Słowo dzisiejsze to brzemienna. Przeżywamy dzisiaj uroczystość, uroczystość święto narodzenia Najświętszej Marii Panny, stąd właśnie taka Ewangelia. I jakoś bardzo poruszyło mnie to, że Maryja, zanim zamieszkała z Józefem, Stała się brzemienną za sprawą Ducha Świętego. Oczywiście tego słowa już raczej w naszym potocznym języku, czy na co dzień nie słyszymy, określamy ten stan jako właśnie kobietę, która jest w ciąży, czy jest w stanie błogosławionym, ale nie mówimy, że jest brzemienna. Z koniną, słuchajcie, to słowo bardziej się nam kojarzy z jakimś obciążeniem, z jakimś trudem. I właśnie w tym kierunku jakoś poszła moja modlitwa, że to dosłownie, gdybyśmy tłumaczyli wzięcie w posiadanie Maryi przez Ducha Świętego, czyli to jego działanie w naszym życiu, może stać się takim no właśnie, może stać się takim brzemieniem. To znaczy, my jesteśmy. Hmm, Obciążeni jakimś brzemieniem z powodu Ducha Świętego, z powodu tego, co On w naszym życiu działa, ale albo podejdziemy do tego właśnie pozytywnie, tak jak Maryja i da nam to szczęście niebywałe, albo to działanie Ducha Świętego sprawi, że nie będziemy brzemienni, tylko będziemy obciążeni brzemieniem. To znaczy, będzie dla nas trudnością, będzie dla nas yy, no, sytuacją, w której nie chcielibyśmy się znaleźć, będzie sytuacją, w której powiemy Panu Bogu, nie chcę Twojego działania w moim życiu, bo nie znajduję w tym szczęścia, wręcz przeciwnie, jest mi z tym ciężko, że ty tak, a nie inaczej działasz w moim życiu, czy jesteś obecny. I wtedy Pan Bóg daje sobie spokój, pozwala nam iść swoją drogą. Nie, nie sprawia, że, że no, mamy wrażenie, że On nas prześladuje. Jeżeli natomiast podejdziemy do tego tak jak Maryja, powiemy oto ja sługa, oto ja służebnica, niech mi się stanie według Słowa Twego i pozwolimy Duchowi Świętemu działać w naszym życiu, to nie tylko doświadczymy tego co Maryja, ale również tak bardzo zaowocują w naszym życiu słowa Pana Jezusa, że żeby się nie bać, wziąć Jego jarzma na siebie, bo jest ono lekkie i słodkie. Tak więc, kochani, życzę sobie i Wam, abyśmy zawsze wybierali, wybierali to działanie Ducha Świętego i doświadczali w tym takiego szczęścia, jakiego doświadczyła Maryja, a nie jakiegoś brzemienia w znaczeniu, obciążenia życiowego z powodu Jego obecności. Niech nas szczerze za Matki Najświętszej dzisiaj Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem. Do jutra.